Okrycie wierzchnie do figury. E, Jakie mamy rodzaje okryć na wiosnę? W jaki sposób dopasować te okrycia, żeby służyły nam do jak największej ilości stylizacji. Okryciem, którym zaliczyła do fajnych okryć e, wiosennych, jest e, wełniana marynarka albo z fajnym dodatkiem wełny. E, Jest to e, takie okrycie, które naprawdę sprawdzi się do bardzo wielu stylizacji. Możesz je łączyć z jeansami, możesz je łączyć z dzianinową sukienką, ze spódnicą, y, połączyć to ze spódnicą krótką, y, ze spodenkami. Możesz połączyć również z rozkloszowaną spódnicą, więc tych możliwości jest tak dużo, więc myślę, że naprawdę w każdej szafie taka marynarka powinna się znaleźć. Jeśli chodzi o kolor, od tego jaką masz e, garderobę, dopasuj ją tak, aby po prostu była, pasowała do co najmniej czterech rzeczy w Twojej szafie, więc jeżeli myślisz o zakupie marynarki, warto postawić na dobrą jakość. Zwróćcie też, dziewczyny, uwagę na to, że na